Cześć, witam wszystkich serdecznie i zapraszam na przegląd gier na Evercade. Przypominam zasadę: 3 minuty na każdą grę. Mamy już listopad, dzisiaj paskudna pogoda za oknem, więc idealny moment, żeby przetestować nowy cartridge numer 32 Full Void w wersji limitowanej. Dla mnie jest to też premiera. Nie miałem okazji go rozpakowywać. Postanowiłem go zostawić do momentu nagrania tego materiału. Przypominam, że standardowo będą to mniej więcej 3 minuty. 3 minuty z grą. A że jest to cartridge z jedną grą, to nie będzie to zbyt długi materiał, więc może poświęcę troszkę więcej czasu na przeglądanie tego, co dostajemy w komplecie. Tak. Trochę. Tak, tutaj mamy plakat. Plakat z gry. Tutaj mamy limitowanego artbooka. No nie wiem, wszystkiego wam nie pokażę, bo musi być jakaś nagroda dla tych, którzy to kupią. I dopiero na koniec mamy jeszcze raz zapakowaną limitowaną edycję samej gry. Numer 32. Co my tu mamy w środku? W środku zestaw naklejek z gry. Cóż to jest? Krótki komiks oraz standardowo instrukcja, która jest tak wyjątkowo długa, 40 stron.
No to poświęcę sobie czas później. Teraz zobaczmy, co my tu mamy. Nietypowy kolor. Może przełączymy się troszkę na kamerze na bliższy obraz.
Dobra, może na tyle. Z tego, co słyszałem, gra nie jest za długa. Nie będę spoilerował może. Dziwna sprawa, nie wychodzi do menu. Musimy wyjść ręcznie. Full Void, cartridge numer 32, dostępny w dwóch wersjach, limitowanej i tradycyjnej. Myśmy przetestowali sobie tutaj wersję limitowaną Special Edition. Ok, to na tyle. Do usłyszenia.